Miła niespodzianka, zwycięstwo w 40. edycji Fl- Photodaya.
Tak, jak najbardziej. No, tym bardziej, że akurat dostajemy szansę e, robić zdjęcia w nietypowych miejscach, niedostępnych dla wszystkich. Mamy, że tak powiem, pozycję VIP dla fotografa, a to jest ważne dla hobbysty, który właśnie fotografuje. To było naprawdę udane. Najlepsze podsumowanie tych 40.
Który to był twój Photoday?
Mm, teoretycznie dziesiąty. Teoretycznie, bo nie pamiętam dokładnie.
Pierwszy sukces?
Nie, drugi z rzędu.
Jak się podoba? To jak się podoba dzisiejsza impreza?
E, No myślę, że bardzo, bo to jest wernisaż, a dla każdego artysty wernisaż jest po prostu czymś no, do osiągnięcia, myślę, że no nie może nie, że niemożliwym, ale no na pewno to takie spełnienie.
A ten dzień, kiedy spełniliśmy twoje marzenia, kiedy był Rajd Baja, śni ci się po nocach?
No już mi się nie śni e, sam rajd, tylko właśnie samochody i często właśnie hołek. I to jak dostaję e, aparat, no to jest jednak takie przeżycie, kiedy myślę, że będzie mi się śniło jeszcze przez długie lata i będę o tym pamiętać.
Aparat wykorzystujesz? Uś-
E, Tak, wykorzystuję. Praktycznie codziennie robię zdjęcia, więc jest ich naprawdę masę. No i myślę, że będę robiła jeszcze naprawdę dużo lat te zdjęcia.
Kiedy na twoim blogu na MMSzczecin będziemy mogli zobaczyć twoje dzieła?
E, No, w najbliższym czasie, myślę, że na dniach nawet.
Jak panu się podoba dzisiejszy wernisaż?
Bardzo mi się podoba. No, To jest to coś, co nam bardzo odpowiada, że dzięki współpracy z MM-ką dostaliśmy tak dużą frekwencję. No myślę, że to jednak siła oddziaływania mediów jest na tyle duża, że e, frekwencja zależy od tego, jak one się zainteresują tym, co się u nas dzieje.
To się wytnie. Dobra.
Jak ci się podoba dzisiejszy wernisaż?
No zdjęcia są piękne. Kolorowe, oryginalne, ciekawie skadrowane, także jest rzeczywiście na co popatrzeć. Jeżeli chodzi natomiast o zdjęcia, to oczywiście podoba mi się pierwsze tutaj, y, gdzie widać y, ogórka. Prawe koło i prawe światło.
A jak właśnie podobają się Pani zdjęcia internautów?
Bardzo ładne, bardzo ładne ujęcia są. Z- Dzieciom zwłaszcza się podobały te spleciugi, bo mają jakieś wspomnienia, bo byli na tych przedstawieniach, także na pewno im się te najlepiej spodobały.
Od pięciu lat jest Pani z MM-ką?
Tak, od samego początku, rzeczywiście bardzo długo już.
Jak Pani podoba się portal, gazeta?
Bardzo ciekawa, dużo ciekawych artykułów, y, zawsze coś się można dowiedzieć o mieście, coś nowego o tym, co się na bieżąco wydarzy w mieście albo co się na bieżąco dzieje.